To jest sposób, w jaki Niemcy mogą pomóc Ukrainie odzyskać Krym, a wszystko sprowadza się do jednej rakiety. Nie wojska, nie czołgi, nie sankcje. Jedna niemiecka broń, która mogłaby zniszczyć strategię wojenną Putina. Dosłownie. Most w Kerczu, rosyjska duma łącząca z okupowanym Krymem, to coś więcej niż droga. To tętnica utrzymująca zaopatrzenie rosyjskich sił, ich wzmocnienie i umocnienie. Ale to także ogromny, delikatny cel, a Ukraina ma idealną broń do jego uderzenia. Pocisk Taurus. Śmiercionośnie precyzyjny, zdolny sparaliżować rosyjską logistykę pojedynczym trafieniem. Jest tylko jeden problem. Niemcy go nie wyślą. Więc dlaczego Berlin zwleka? I czy ta rakieta naprawdę mogłaby zmienić przebieg wojny? Zanalizujmy, dlaczego Most Kerczeński jest tak ważny dla Rosji i jak jego zniszczenie mogłoby pomóc Ukrainie odzyskać Krym. Most Kerczeński to nie tylko infrastruktura łącząca Krym z Rosją, ale znacznie więcej. To klejnot w koronie rosyjskiego prezydenta Władimira Putina, zbudowany za koszt trzech i siedmiu dziesiątych miliarda i osobiście inaugurowany przez Putina w dwa tysiące osiemnastym roku roku. Jednakże, poza zwykłym ruchem cywilnym i połączeniami, służy jako główna trasa logistyczna wspierająca południowe operacje wojskowe Rosji. Według ukraińskiego wywiadu wojskowego około siedemdziesiąt pięć procent dostaw wojskowych do rosyjskich sił na Krymie i w południowej Ukrainie przechodzi przez ten jeden korytarz. Na Krymie stacjonuje od trzydziestu jednego do trzydziestu dwóch tysięcy rosyjskich żołnierzy, wspieranych przez czołgi i artylerię, które są silnie uzależnione od stałych dostaw zaopatrzenia. Alternatywne trasy morskie przez Morze Czarne stają się coraz bardziej narażone na ukraińskie drony morskie. Potwierdzono co najmniej dwadzieścia cztery ataki na rosyjskie aktywa morskie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku E R U, w tym głośne zatopienie flagowego okrętu floty czarnomorskiej Moskwa. Rzeczywiste liczby wojsk są trudne do zweryfikowania, ponieważ Rosja nadal wysyła więcej żołnierzy, a Ukraina ma ograniczoną obecność wywiadu. Jednak Krym prawdopodobnie jest jednym z kluczowych punktów wyjściowych Rosji do dalszej inwazji na Donbas. Z tego regionu rosyjskie siły musiały tylko udać się na północ, aby dotrzeć na front z relatywnie korzystnym terenem i istniejącą infrastrukturą, która łączyła wcześniej ukraiński region z resztą kraju. Ale most łączący Krym z kontynentem to jeden z jedynych sposobów na dostanie się na półwysep lub wydostanie z niego. Rosyjskie wojska mogą próbować ominąć linię frontu na okupowanym terytorium Ukrainy. Ponieważ Ukraina szybko rozwija zdolności do długodystansowych uderzeń, może naciskać na rosyjskie siły na swoim terytorium, ale ma większe trudności z lokalizacją celów poza nim. Ukraińskie ataki dalekiego zasięgu to zwykle małe ładunki wybuchowe, niszczące mniejsze budynki lub uszkadzające centra dowodzenia i kontroli.
Mimo że wojsko odniosło spory sukces w niszczeniu rosyjskich składów amunicji, o czym będzie mowa później, wykorzystują one ogromne magazyny ładunków wybuchowych w celu drastycznego zwiększenia zniszczeń. Ukraina, mimo przeprowadzania precyzyjnych uderzeń i kilkukrotnego uszkodzenia mostu, nie była w stanie całkowicie go zniszczyć. Ale pocisk Taurus K E P D trzysta pięćdziesiąt może być zmianą, na którą Ukraina czekała. Taurus reprezentuje szczyt niemiecko-szwedzkiego inżynierstwa rakietowego. System specjalnie zaprojektowany do penetracji utwardzonych celów z niespotykaną precyzją. Oto kluczowe informacje o tej broni, które tłumaczą jej ogromną siłę rażenia. Skuteczny zasięg pocisku to około trzysta dwadzieścia mil, co dorównuje najdalszym atakom Ukrainy przeprowadzonym mniejszymi dronami i amunicją krążącą. W porównaniu z precyzyjną bronią uderzeniową, jak ATACMS czy Storm Shadow, Taurus ma znacznie większy zasięg. Przyczyną jest użycie w pocisku silnika turboodrzutowego, który zasysa więcej powietrza niż jego odpowiedniki z Wielkiej Brytanii i Francji. Turboodrzutnik zwiększa efektywność energetyczną pocisku, znacznie powiększając jego zasięg. Następnie jest tysiąc sześćdziesiąt funtów Mephisto, czyli wieloefektowy penetrator. Zaawansowana, zoptymalizowana głowica bojowa z ładunkiem tandemowym. Bezpiecznik składa się z trzech różnych części. Ładunek zapalający penetruje wzmocniony beton, stal lub inne obrony celu, aby przeciąć drogę dla reszty pocisku. Następnie ładunek penetracyjny wykorzystuje swoją własną energię kinetyczną, aby potencjalnie przedrzeć się przez wiele podziemnych poziomów budynków lub wgłębić się głębiej w beton. Na koniec inteligentny zapalnik Ordnance wykrywa, że rdzeń pocisku uderzył i detonuje ładunek wybuchowy w środku. Ta śmiertelna kombinacja pozwala Taurusowi penetrować i niszczyć niektóre z najbardziej utwardzonych i głęboko ukrytych celów. W przypadku mostu krymskiego ta zdolność umożliwiłaby zniszczenie drogi na szczycie konstrukcji oraz jej filarów. Pomimo zachowania ogólnej struktury, faktyczna droga łącząca Krym z Rosją prawdopodobnie nie nadawałaby się do użytku. Aby ułatwić udane trafienie, pocisk ma dwa asy w rękawie. Po pierwsze, jest stosunkowo wolny jak na broń dalekiego zasięgu, lecąc z prędkością poniżej jeden macha, jednak rekompensuje to za pomocą szeregu systemów nawigacyjnych, w tym globalny system pozycjonowania nawigacji inercyjnej, nawigacji opartej na obrazie i modułów nawigacji terenowej. Kombinacja ta pozwala pociskowi utrzymać dyskretne podejście, lecąc zaledwie trzydzieści metrów nad ziemią w drodze do celu. Po drugie, silnik turboodrzutowy jest cichszy niż tradycyjne silniki odrzutowe, co sprzyja stealthowemu projektowi pocisku.
Cechy te sprawiają, że pocisk jest typu wystrzel i zapomnij, minimalizując ryzyko dla samolotu, który go odpala. Następnie pocisk pod koniec trajektorii lotu, kilka mil przed celem, wznosi się, po czym nurkuje w kierunku celu. Manewr ten nie zwiększa prędkości, lecz optymalizuje kąt uderzenia i maksymalizuje skuteczność przebijającej głowicy bojowej. Ogólna precyzja broni nie pozostawia wiele miejsca na błędy, jak pokazały testy. Błąd okrągły prawdopodobieństwa, czyli circular error probable, wynosi tylko trzy metry. To oznacza, że połowa pocisków wyląduje tylko trzy metry od zamierzonego celu. Biorąc pod uwagę ogromne wymiary mostu, normalnie to gwarantuje niemal pewne trafienie. Jeśli chodzi o liczbę tych pocisków, szacunki sugerują łączną produkcję około dziewięciuset jednostek, w tym zamówienia z Niemiec, Hiszpanii i Korei Południowej. Sama Niemcy przypuszczalnie posiada około sześciuset pocisków Taurus na stanie, chociaż tylko około połowa jest obecnie sprawna. Część z nich może potencjalnie trafić na Ukrainę. Ukraińskie siły zbrojne będą musiały przezwyciężyć pewne problemy, aby móc użyć tej broni, o ile w ogóle ją otrzymają. Po pierwsze, Ukraina musi posiadać niezawodne siły powietrzne i nowoczesne samoloty, które w pełni wykorzystają technologię pocisku. Ukraińskie siły powietrzne przez lata integrowały się z zachodnimi systemami, modernizując nawet starsze samoloty, aby wykorzystywały nowoczesne rozwiązania. Ukraina ma dwie główne platformy do rozmieszczenia Taurusa. Pierwszym jest Su dwadzieścia cztery Fencer, taktyczny bombowiec z czasów radzieckich. Ukraina utrzymuje około tuzina tych samolotów, które wcześniej były modyfikowane do przenoszenia cieni burzy. Prawdopodobnie wymagałyby dodatkowych prac integracyjnych dla Taurusa. Jednak według dyrektora generalnego Taurus Systems dostosowanie pocisku do Su dwadzieścia cztery zajęłoby tylko kilka miesięcy, stając się najbardziej dostępną platformą, szczególnie ze względu na znajomość jej obsługi i awioniki przez ukraińskich pilotów. Potem jest F szesnaście. Około osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt jeden F szesnaście zostało obiecanych Ukrainie przez zachodnich sojuszników, w tym samoloty z Holandii, Danii, Norwegii i Belgii. Chociaż te samoloty standardu NATO są technicznie kompatybilne z pociskiem Taurus, pełna integracja spodziewana jest znacznie później. Taurus Systems szacuje, że może to wymagać od dwunastu do osiemnastu miesięcy z powodu koniecznych aktualizacji oprogramowania i sprzętu. Na razie nie wiadomo, ile z tych samolotów faktycznie dotarło na Ukrainę. Istnieje też możliwość, że Ukraina mogłaby stworzyć lub pozyskać naziemną wyrzutnię dla tego pocisku. Nie byłoby to pierwszym razem, gdy pocisk do rozmieszczenia powietrznego został przystosowany do współpracy z naziemnym wyrzutnikiem, ponieważ Wielka Brytania wcześniej wysłała prowizoryczny, zamontowany na ciężarówce wyrzutnik, który używa punktu mocowania samolotu jako podstawy. Takie adaptacje wymagają czasu i muszą być dostosowane do pocisku. Projekty mogą nie zbiec się do dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku, nawet jeśli Ukraina otrzyma pociski jak najszybciej. Ale nawet jeśli Ukrainie uda się zdobyć pociski i odpowiednią platformę do ich rozmieszczenia, Rosja nie będzie biernie obserwować niszczenia kluczowej części swojej infrastruktury. Zintegrowany system obrony powietrznej kraju to jedna z najbardziej zaawansowanych sieci na świecie. Doktryna wojskowa Rosji polega na obronie przed atakami, a era poradziecka niewiele zmieniła w kwestii orientacji Rosji wobec NATO. Większość rozwoju i produkcji kraju nie była skoncentrowana na utrzymaniu ofensywy, jak ta na Ukrainie, ale na obronie kraju przed rzekomo nieuchronną inwazją NATO. Rosja znalazła się w niekorzystnej pozycji do prowadzenia wojny ofensywnej na Ukrainie, ponieważ to nigdy się nie wydarzyło. Kraj jednak wciąż posiadał wiele systemów przeciwlotniczych gotowych do użycia. Głównym typem obrony przeciwlotniczej jest S trzysta i jego ulepszona wersja S czterysta. Pierwszy z nich uchodził za jeden z najpotężniejszych systemów obronnych epoki. Czas mija, a systemy dalekiego zasięgu są coraz skuteczniejsze, a wojna elektroniczna staje się powszechna. To czyni S czterysta główną rosyjską obroną przeciwlotniczą przeciwko atakom na długim dystansie. Mając to na uwadze, S czterysta jest nadal uważany za jeden z najlepszych systemów przeciwlotniczych na świecie. Nieprzypadkowo Rosja nie sprzedała wielu tych systemów za granicę. Wydajność systemu oznacza, że Rosja liczy na to, że ma przytłaczającą przewagę. Przynajmniej jeśli chodzi o możliwość odebrania wrogowi możliwości wykorzystania przewagi powietrznej. Znak rozpoznawczy S czterysta to jego ekstremalny zasięg. Zasięg jego radaru wynosi około trzysta kilometrów, a zasięg zaangażowania to około dwieście czterdzieści mil. Ponadto S czterysta jest teoretycznie zdolny do jednoczesnego zaangażowania wielu celów, co teoretycznie pozwoliłoby mu bronić całego obszaru przed atakiem typu saturacja. S trzysta jest obecnie uzupełniany i w niektórych jednostkach zastępowany przez nowszy system S trzysta pięćdziesiąt, oferujący ulepszone celowanie przeciwko pociskom manewrującym i samolotom. Jego maksymalny zasięg sto dwadzieścia kilometrów jest krótszy niż niektórych wariantów S trzysta, takich jak S trzysta P M U jeden mogących osiągnąć do sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. S trzysta pięćdziesiąt wszedł niedawno do służby, więc Rosja prawdopodobnie nie zdążyła zbudować dla niego rozbudowanej infrastruktury ani rozpocząć szerokiego wdrożenia. Wzdłuż frontu znajduje się Pancyr S jeden, system obrony punktowej krótkiego zasięgu. W odróżnieniu od S czterysta używa dwóch podwójnych dział przeciwlotniczych T W A trzy osiem i może być wyposażony w tuzin kontenerów z pociskami, każdy zawierający jedną pięćdziesiąt siedem S X E, kierowane powierzchnia powietrze pociski. Pantsir S dwa to ulepszona wersja z dwoma radarami śledzącymi twarz, aby poprawić ogólny zasięg i precyzję systemu. Skutkuje to efektywnym zasięgiem zaangażowania pocisków Pantsir S jeden na poziomie około dwudziestu kilometrów. Ulepszone wersje Pantsir, takie jak S jeden M i S dwa, osiągają zasięg do trzydziestu kilometrów. Najbardziej zaawansowany wariant, Pantsir S M, zwiększa ten zasięg do około czterdziestu kilometrów, choć nie jest jeszcze powszechnie stosowany. Rosja prawdopodobnie dysponuje zaawansowanymi możliwościami zakłócania globalny system pozycjonowania i tradycyjnej komunikacji.
Ukraina nie może w pełni wykorzystać swoich dronów, ponieważ do nawigacji i manewrowania korzystają one z sygnałów, globalny system pozycjonowania i radiowych. Rosja prawdopodobnie używa chińskiej technologii zakłócającej, ponieważ Chiny są największym producentem dronów na świecie i prawdopodobnie stworzyły również środki przeciwdziałania dla nich. Ale wszystkie te obrony mają kilka słabych punktów. Pamiętaj, że Taurus szybuje na bardzo niskich wysokościach, zazwyczaj poniżej detekcji radarowej. W związku z tym pocisk może być prawdopodobnie niewidoczny dla radaru na znacznych odcinkach trasy lotu. Jeśli Rosja nie wykryje początkowego startu z samolotu przed spadkiem pocisku do wysokości operacyjnej, prawdopodobnie będzie już za późno na wdrożenie skutecznej środka obrony. Ukraińskie siły systematycznie degradują rosyjską sieć przeciwpowietrzną precyzyjnymi uderzeniami. Według szacunków wywiadu, do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku Rosja straciła około dwadzieścia cztery wysokowartościowe radary obrony powietrznej i siedemnaście węzłów dowodzenia. Raporty sugerujące, że Ukraina uszkodziła lub zniszczyła S czterysta w Krymie, nadają wiarygodność jej zdolności do przeprowadzania precyzyjnych uderzeń na systemy, które z natury powinny być praktycznie odporne na nie. Ukraina, dzięki zachodnim zdolnościom do precyzyjnych uderzeń, przeprowadziła wzorcową kampanię tłumienia obrony powietrznej przeciwnika według analityków wojskowych. Ta strategia nie była przypadkowa, ale podążała za świadomym ciągiem. Pierwszy. Zbieranie informacji za pomocą kombinacji zachodnich satelitarnych danych wywiadowczych i rodzimych dronów do lokalizacji kluczowych węzłów. Drugi. Wojna elektroniczna polegająca na zakłócaniu systemów radarowych. Trzeci. Operacje z użyciem atrap, wykorzystujące roje dronów do wywołania aktywacji radarów ujawniających pozycje. Czwarty. Precyzyjne uderzenia na zidentyfikowane systemy za pomocą High Mobility Artillery Rocket System Storm Shadow lub ataków dronów. Warto zwrócić uwagę na sukcesy Ukrainy w trafianiu w magazyny amunicji. Rosyjskie systemy obrony powietrznej potrzebują specjalnych pocisków. Forty N sześć E dla S czterysta i nine M dziewięćdziesiąt sześć E dla S trzysta pięćdziesiąt lub S czterysta. Sankcje ograniczają dostępność komponentów, co utrudnia szybką produkcję. Sukcesem Ukrainy są długodystansowe uderzenia na kluczowe składy amunicji. Magazyny w latach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego roku ukazały próby uniemożliwienia Rosji odpowiedniej obrony. Ogólnie rzecz biorąc, Ukraina uderzyła co najmniej w jedenastu magazynów, z których najnowszy zawierał około sto tysięcy ton amunicji, wśród nich pociski przeciwlotnicze. Więc, skoro rosyjska obrona słabnie, dlaczego Niemcy nie dostarczyły już Ukrainie kluczowej zdolności do korzystania z pocisku Taurus Kinetic Energy Penetration Destroyer trzysta pięćdziesiąt? Niemcy są dość niechętne, jeśli chodzi o wsparcie militarne dla Ukrainy.
Po tym jak Ukraina udowodniła, że potrafi się skutecznie bronić, a Rosji nie powiodły się początkowe ataki, NATO uznało, że finansowanie Ukrainy to cenna inwestycja w powstrzymanie rosyjskiej agresji. Donacje NATO stale rosły, zwłaszcza pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roku. Wsparcie Niemiec dla Ukrainy praktycznie podwoiło się, gdy kraj zrezygnował z korzystania z Rosji jako głównego importera gazu i ropy i znalazł innych partnerów. Rosja została zmuszona do szukania finansowania w innych źródłach, co uzależniło ją od Chin i może mieć katastrofalne długoterminowe konsekwencje. Jednak ustępujący kanclerz Olaf Scholz konsekwentnie odrzucał transfery Taurus do Ukrainy, przywołując trzy główne obawy. Przede wszystkim istniało ryzyko, że ataki głęboko na terytorium rosyjskim mogłyby wywołać szerszy konflikt. Putin wielokrotnie głośno wypowiadał się na temat NATO i Ukrainy, przekraczając wyimaginowane czerwone linie podczas wojny. Mimo to niewiele to dało, gdyż większość gróźb była tylko czczymi obietnicami. Rosja nie nasiliła wysiłków w celu podboju Ukrainy poza testami rakiet balistycznych i rozmieszczeniem już posiadanego uzbrojenia. Zważywszy na naturę i stawkę wojny, zaskakujące jest, że Rosja nie użyła niektórych ze swoich najpotężniejszych broni i nie przygotowała się odpowiednio do początkowej inwazji w lutym. Po drugie, Niemcy obawiały się nieskuteczności pocisków ze względu na ograniczone siły powietrzne Ukrainy. Zwłaszcza na początku wojny, gdy Ukraina miała tylko samoloty z czasów Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Obawiano się, że dostarczenie Ukrainie potężnych pocisków mogłoby rozzłościć Rosję, nawet jeśli Ukraina nie byłaby w stanie wiele z nimi zrobić. Co więcej, do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku Ukraina nie uzyskała zgody na wykorzystanie przekazanej broni poza swoim terytorium. Nawet pociski dalekiego zasięgu, jak ATACMS i Storm Shadows, wykorzystywano do precyzyjnych ataków na okupowane regiony Ukrainy lub rosyjską marynarkę wojenną u wybrzeży. Niemcy po początkowej niechęci postanowiły zwiększyć szanse poprzez wsparcie Ukrainy i ambitną przebudowę swojego wojska. Oznaczało to osiągnięcie zalecanego przez NATO progu wydatków na obronność w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, przeznaczając ponad dwa procent produkt krajowy brutto na obronę narodową. Niemcy zreformowały konstytucję, aby ominąć surowe limity zadłużenia dla wydatków na obronę, przekraczających jeden procent produkt krajowy brutto, zapewniając długoterminowe inwestycje wojskowe. Rząd ogłosił również osobny fundusz infrastrukturalny o wartości pięćset miliardów euro na modernizację sieci energetycznych, transportowych i cyfrowych, sygnalizując szerszą zmianę w kierunku strategicznej odporności w kraju i za granicą. Lutowe wybory federalne w Niemczech w dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku przyniosły kolejną znaczącą zmianę. Partia Chrześcijańsko-Demokratyczna Unia Friedricha Merza zdobyła większość miejsc. Obejmując kanclerstwo, Merz w swoich oświadczeniach sygnalizuje potencjalną zmianę polityki wobec Ukrainy. Merz wielokrotnie krytykował niezdecydowanie Scholza w kwestii transferów turystycznych.
Po wygranej większości jego najnowsze komentarze skierowane są na poruszenie tematu udostępnienia Ukrainie dostępu do pocisków Taurus. Według Merza ukraińskie wojsko musi być w stanie wyprzedzić sytuację. Do tej pory Putin źle reagował na propozycje pokoju, które nie obejmowały pokazów siły, a rozmieszczenie pocisków Taurus przechyliłoby argumenty na korzyść Ukrainy, choćby nieco. Stanowisko to jest zgodne z szerszą platformą bezpieczeństwa Merza, która opowiada się za zwiększeniem niemieckich wydatków na obronność, wynoszących obecnie dwa przecinek jeden procent produkt krajowy brutto. Merz wykazał również pozytywne nastawienie do wzmacniania integracji obronnej Europy, niezależnej od przywództwa Stany Zjednoczone Ameryki, co jest procesem prowadzonym przez Wielką Brytanię i Francję. Proponując tarczę nuklearną, opartą na ich zdolnościach, a nie na stacjach amerykańskich w Niemczech, Holandii i Belgii. Z Niemcami, trzecią największą gospodarką świata, przyjmującymi bardziej asertywne stanowisko wobec agresji Rosji, za Stany Zjednoczone Ameryki i Chinami. Europa może stymulować wzrost gospodarczy w krótkim i długim okresie, by zwiększyć zdolności obronne oraz wsparcie dla Ukrainy. Czy jednak pociski Taurus mogłyby rzeczywiście zmienić strategiczną równowagę na Krymie? Ze względu na znaczenie regionu dla wysiłku wojennego, mimo przeniesienia przez Rosję większości floty Morza Czarnego z Krymu w celu uniknięcia ataków ukraińskich, Ukraina prawdopodobnie nadal będzie kierować tam pociski, aby złagodzić presję agresji Rosji na froncie. Krym jest szczególnie narażony na ingerencję Ukrainy z powodu mostu Kerczeńskiego, zwanego też Mostem Krymskim. Bez niego Rosja musiałaby używać ukraińskiej infrastruktury do transportu wojsk w tym regionie. To naraziłoby ich na ataki Ukraińców w Donbasie, przerywając dopływ. Dodatkowo Ukraina wykonała mistrzowską pracę, usuwając flotę Rosji z równania. Ukraina, stosując drony morskie, uszkodziła lub zatopiła kluczowe rosyjskie jednostki, zmuszając większość floty Morza Czarnego do wycofania się. Początkowo zepchnięte do portów krymskich, statki te stały się podatne na ataki rakietowe i dronów, co skłoniło Rosję do przeniesienia wielu z nich na wschód, aby uniknąć kolejnych strat. Teoretycznie Ukraina nie potrzebuje długodystansowych pocisków, aby wywierać presję na most, gdyż jest on w zasięgu innych środków bojowych, takich jak ATACMS i Storm Shadows. Jednakże to, co Taurus wnosi do gry, to zwiększone zdolności destrukcyjne. Do tej pory Ukraina była tylko w stanie uszkodzić most, ale nie wyłączyć go z użytku. Zaawansowane pociski mogłyby zmusić Rosję do wycofania się i potknięcia podczas trwającej inwazji na południe Ukrainy. Nie jest jednak jasne, czy Ukraina rzeczywiście zadała Rosji na tyle duże straty, by pokrzyżować jej plany. Zniszczenie składu amunicji i kilku baterii S czterysta znacząco przesunęło korzyści na rzecz długodystansowych ambicji uderzeniowych Ukrainy. Rosja wciąż dysponuje sporymi rezerwami systemów przeciwlotniczych i rakiet do ich uzupełniania. Rosja utrzymuje tempo, wielokrotnie rozmieszczając bomby ślizgowe, aby wywierać presję na ukraińską obronę przeciwlotniczą.
Siły powietrzne Ukrainy, w tym nowsze F szesnaście i ofiarowane przez Francję Mirage dwa tysiące S, są w dużej mierze relegowane do prowadzenia misji obronnych lub powietrznych ataków blisko lub w przestrzeni powietrznej Ukrainy. Biorąc pod uwagę niedawne przejście Ukrainy od przestarzałych sił powietrznych do odrzutowców NATO, nie wiadomo, czy uda się jej przygotować samoloty do użycia nowych pocisków na czas. Jednak nadal pozostawia to Ukrainę z rzadko spotykaną okazją. Teraz to od wewnętrznej polityki Niemiec zależy, czy dojdzie do donacji. To również zależy od szerszej współpracy NATO, ponieważ Merz stwierdził, że nie wyśle pocisków bez zgody kluczowych partnerów, do których prawdopodobnie należą Wielka Brytania i Francja. Stany Zjednoczone Ameryki również pozostaje nieprzewidywalne, z administracją skupioną bardziej na sprawach wewnętrznych niż na wsparciu Ukrainy w wojnie. Ukraina może musieć tymczasowo radzić sobie bez pomocy Stany Zjednoczone Ameryki, by pokazać, że potrafi wykorzystać dotychczasowe wsparcie do kontynuowania wojny i odparcia Rosji. Nawet małymi krokami. Ostatecznie to od Ukrainy zależeć będzie wprowadzenie planu w życie. Oblężenie swojego regionu zaawansowanymi pociskami nie będzie łatwą decyzją dla ukraińskiego dowództwa, gdyż może to pogorszyć sytuację. Co sądzicie o przyszłości Taurusa w najbliższych tygodniach? Dzięki za oglądanie, zostawcie komentarze poniżej.